Podwarszawska Specjalna Strefa Ekonomiczna. Sytuację mamy taką, że Warszawa wysysa niejako dużo sił witalnych lokalnej przedsiębiorczości, a ten wianuszek podwarszawski, no siłą rzeczy jest nieco w cieniu Warszawy. Trzeba to zmienić. To jest miejsce, w którym jest bardzo dużo właśnie małych i średnich czy mikroprzedsiębiorców. To są rdzenni polscy przedsiębiorcy. Dlatego stworzenie takiej strefy umożliwi to, co ja nazywam Polską Doliną Dobrobytu. Jak to zrobić? 25 lat zwolnienia z podatku dochodowego. Po drugie, zwolnienie na 10 lat z podatku od nieruchomości. Następna rzecz, oczywiście to, co postulujemy ogólnie, dobrowolny ZUS od przedsiębiorców, ale co jeszcze? Umorzenie zaległych składek, dlatego że te zaległe składki są bardzo, bardzo męczące i często powodują ogromny dług, który po prostu topi tych przedsiębiorców. Kolejna rzecz, proszę Państwa, Polska ma bardzo duży problem z zaległościami płatniczymi. Wiedzą to w szczególności przedsiębiorcy budowlani, ale nie tylko, zatory płatnicze. Trzeba wprowadzić do prawa cywilnego zasadę, zgodnie z którą jeżeli zaległość była oczywiście bezzasadna, to sąd może zwiększyć kwotę należną nawet o 50%. To spowoduje, że ci więksi przedsiębiorcy będą mieli silną motywację do tego, żeby płacić w terminie i nie topić tych małych i średnich przedsiębiorców. I to wszystko się da zrobić, bo to już było ćwiczone w wielu krajach, w wielu miejscach. I proszę Państwa, jeszcze jedna rzecz. Przywrócenie tajemnicy bankowej, która została zniesiona de facto, przywrócenie tajemnicy przedsiębiorstwa i tajemnicy handlowej. W ten sposób pomożemy małym i średnim przedsiębiorcom.
Bardzo panu dziękuję. Dziękuję bardzo.